Sieć zalały dziesiątki filmów przedstawiających drony lecące na stolicę Rosji. Wleciał na terytorium Polski obiekt powietrzny. Formalnie mówiono o niezidentyfikowanym obiekcie powietrznym, ale z góry uprzedzam wszystkich fanów UFO, to nie to. Jak to możliwe, że obiekt w ogóle wleciał w naszą przestrzeń powietrzną? Wyjaśnieniem tej zagadki jest trójkąt, no nie bermudzki, a polski, a w zasadzie podzamojski. Dla wielu posiadanie gotówki to atrybut poczucia wolności, poczucia niezależności. Tymczasem władze chcą całkowitego zakazu gotówki, bo chcą mieć wszystkie operacje finansowe pod kontrolą.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.
Cześć, zaczynamy raport z frontu dziś. Trzy tematy. Panika w Moskwie. Sieć zalały dziesiątki filmów przedstawiających drony lecące na stolicę Rosji. Nowa ukraińska broń natychmiast znalazła się na ustach całego świata. Rosyjski dron nad Polską? Którędy nad nasze terytorium wlatują rosyjskie obiekty? Wyjaśniamy tajemnicę Trójkąta Zamojskiego. Będzie zakaz korzystania z gotówki? Banki i rządy chcą wiedzieć, na co dokładnie wydajesz swoje pieniądze. Zaczynamy od tematu numer 1. Panika w Moskwie. Sieć zalały dziesiątki filmów przedstawiających drony lecące na stolicę Rosji. Dziś możemy to już otwarcie powiedzieć. Potwierdziły się doniesienia z poprzedniego raportu z frontu na temat planowanych przez Ukrainę ataków na Moskwę. Zacznijmy jednak od początku. Głównym punktem tego newsa będzie palianica, ale nie tradycyjny chleb ukraiński z mąki pszennej, symbolizujący gościnność i szczęście. To także zupełnie nowa broń dalekiego zasięgu, którą Ukraińcy stworzyli z potrzeby chwili w związku z ograniczeniami, które nałożył na nich Zachód. Teraz Kijów już nie musi prosić Waszyngtonu i innych sojuszników o zgodę, czy może uderzyć daleko w głąb Rosji. Choć siły ukraińskie od dłuższego czasu mogły atakować przygraniczne tereny Rosji zachodnią bronią, to w dalszym ciągu brakuje zgody Zachodu na atakowanie ważnych celów w głębi kraju okupanta bronią dalekiego zasięgu. Kijów o taką zgodę prosi od dawna, o tym też mówiłem w poprzednim raporcie z frontu. Powód jest prosty. Możliwość takich uderzeń, rażenia rosyjskich lotnisk, ale też obiektów wspierających dowodzenie, kontrolę, wywiad, rozpoznanie, logistykę i wsparcie naprawcze jest kluczowe dla przebiegu trwającej wojny.
Próby nacisku na Biały Dom dopiero jednak przed nami, tymczasem równolegle Ukraińcy biorą sprawy w swoje ręce i opracowują własne środki, którymi mogą atakować okupanta daleko w głąb jego własnego terytorium. Agencja Associated Press pisze, że Palianica została stworzona z potrzeby chwili, z powodu dominacji Rosji na niebie, a także ograniczeń nałożonych przez sojuszników Kijowa dotyczących używania wyprodukowanej na zachodzie broni dalekiego zasięgu. Użycie zupełnie nowej klasy broni potwierdził w 33. rocznicę odzyskania przez Ukrainę niepodległości prezydent tego kraju Wołodymyr Zełenski. To właśnie dzisiaj miało miejsce pierwsze udane bojowe użycie naszej nowej broni, zupełnie nowej klasy broni, ukraińskiego pocisku rakietowego Palianica. To nasza nowa metoda odpłacenia agresorowi. Wróg został pokonany, poinformował Zełenski. Choć ukraiński przywódca nie wskazał, w jaki cel uderzyła Palianica, to zarówno ukraińskie, jak i rosyjskie media podały, że dzień wcześniej wieczorem doszło do wybuchu w składzie amunicji w obwodzie woroneskim. To była prawdopodobnie próba generalna. Ukraiński minister transformacji cyfrowej Michajło Fedorow potwierdził agencji AP, że następnym krokiem będzie zwiększenie produkcji nowej broni. W jego opinii zmieni ona zasady gry, ponieważ strona ukraińska będzie mogła uderzać tam, gdzie Rosja się tego dzisiaj nie spodziewa. Nowa broń ma zasięg do 700 km, co jest porównywalne z przekazanymi Ukrainie przez Stany Zjednoczone pociskami ATACMS. Przy okazji prezentacji Palianicy Ukraińcy pokazali mapę z różnymi lotniskami, w tym z bazą lotniczą Sawasilejka w obwodzie niżnonowogrodzkim. Dodając, że nowy rakietowy dron może uderzyć w co najmniej 20 takich rosyjskich obiektów. Zaledwie kilka dni po publikacji pierwszych oficjalnych informacji na temat nowej ukraińskiej broni i zapowiedzi ataków na cele daleko w głąb Rosji, doczekaliśmy się demonstracji możliwości nowej broni. Ukraińskie drony uderzyły w skład ropy naftowej na terenie rosyjskiego obwodu kirowskiego, podało źródło w ukraińskim wywiadzie wojskowym. Kijów informuje, że doszło do pożaru co najmniej dwóch zbiorników. Magazyn znajdował się aż 1200 km od granicy z Ukrainą. Do akcji użyto 5 dronów kamikadze, które miały spowodować dużo strat. Bezzałogowce miały trafić też w co najmniej dwa zbiorniki składu ropy naftowej. Jak podkreślono, celem uderzenia był obiekt kompleksu wojskowo-przemysłowego wroga, który dostarcza paliwo siłom okupacyjnym Federacji Rosyjskiej. W mediach społecznościowych pojawiły się amatorskie nagrania wyraźnie zaskoczonych mieszkańców obwodu kirowskiego Na wideo słychać mocne uderzenie, a po chwili w powietrzu unosi się słup czarnego dymu. Na kolejne ataki nie trzeba było długo czekać. W rekordowym do tej pory ataku użyto setki ukraińskich dronów. Rosyjskie Ministerstwo Obrony przekazało informację o zniszczeniu lub przechwyceniu 158 obiektów. Jednak inne dotarły do celu, a atak sparaliżował stołeczne lotniska w Rosji. W związku ze zmasowanym atakiem dronów na Rosję Federalna Agencja Transportu Lotniczego musiała wstrzymać działalność trzech stołecznych lotnisk: Wnukowo, Domodiedowo i Żukowski, w celu zapewnienia bezpieczeństwa cywilnych lotów. Jak podaje Radio Swoboda i rosyjska sekcja BBC, niedzielny atak na Rosję był największym od początku pełnoskalowej wojny. Celem dronów były także rosyjskie elektrownie i rafinerie, głównie w okolicach Moskwy i w samej stolicy Rosji. Pożary wybuchły w państwowej elektrowni rejonowej Konakowska na północ od Moskwy, państwowej elektrowni okręgowej Kashira na południe od Moskwy oraz w samej stolicy Rosji, moskiewskiej rafinerii nafty. Niezależnie od celu militarnego osiągnięty został jeszcze jeden, równie istotny cel. Cel propagandowy. Pomimo wielokrotnych apeli władz rosyjskich i służb, Rosjanie masowo umieszczali w sieci nagrania i zdjęcia z trwającego ataku na Moskwę. Sieć zalały dziesiątki filmów przedstawiających drony lecące na stolicę Rosji. Ten właśnie obraz miał zasiać w sercach Rosjan strach i uzmysłowić im, że wojna przeniosła się teraz aż pod Moskwę, a Putin i jego armia nie byli w stanie ich ochronić. Mamy mało czasu. To nagranie może zniknąć dosłownie w każdej chwili. Tak działają internetowe algorytmy. Decydują, co możesz widzieć, jakie treści oglądać. Weź sprawy w swoje ręce. Wystarczy, że zasubskrybujesz nasz kanał, włączysz powiadomienia i dasz łapkę w górę, a to nagranie będą mogły zobaczyć kolejne setki osób. Jeśli napiszesz komentarz, szanse na to, że uwolnimy kogoś z bańki informacyjnej, wzrosną diametralnie. Mamy też plan awaryjny. Od dłuższego czasu wraz z żołnierzami wojsk specjalnych i ekspertami do spraw bezpieczeństwa i geopolityki opracowujemy raporty. Nie lanie wody, które pojawia się na większości konkurencyjnych kanałów, a konkrety i procedury zachowań na wypadek sytuacji kryzysowych i zagrożeń. Jeśli chcesz odblokować swój darmowy dostęp do raportów Cytadeli, dołącz do naszej społeczności. Zapisz się na newsletter i zyskaj pewność, że nic Cię nie ominie, a dodatkowe materiały, nad którymi właśnie pracujemy, dostaniesz wygodnie na maila. Link do newslettera umieszczam w opisie i pierwszym przypiętym pod tym filmem komentarzu. Pozostając przy dronach, przechodzimy do tematu numer 2. Rosyjski dron nad Polską. Którędy nad nasze terytorium wlatują rosyjskie obiekty?
Zagadka wydaje się rozwiązana. Ile to już dni Wojsko Polskie prowadzi poszukiwania rosyjskiego bezzałogowego statku powietrznego w okolicach Hrubieszowa? O wiele za długo, ale zanim przejdziemy do sedna problemu, na początek podsumujmy kilka faktów. Dowódca operacyjnych rodzajów sił zbrojnych, generał Maciej Klisz, poinformował, że 26 sierpnia o godzinie 6:43 na wysokości ukraińskiego miasta Czerwonogród wleciał na terytorium Polski obiekt powietrzny. Formalnie mówiono o niezidentyfikowanym obiekcie powietrznym, ale z góry uprzedzam wszystkich fanów UFO, to nie to. To, co naruszyło naszą przestrzeń powietrzną, było prawdopodobnie bezpilotowym statkiem powietrznym zwanym potocznie dronem. Obiekt zanikł na radarach w rejonie gminy Tyszowce na południe od Hrubieszowa. Łatwo zgubić taki cel, ponieważ jest mały, z tworzywa sztucznego i może przy tym obniżyć pułap swojego lotu. Same zaś radary mają swoje ograniczenia. Te systemy muszą zostać nasycone pewnymi danymi, aby w pełni mogły działać. U nas nie było też takich nalotów, więc ten radar nie jest nasycony danymi o tych celach, prędkościach, o ich kształtach. Przy tym musielibyśmy cały czas utrzymywać w powietrzu samolot wczesnego wykrywania i ostrzegania z radarem nastawionym na śledzenie małych obiektów, takich właśnie jak bezzałogowe statki powietrzne. Ale my nie jesteśmy w stanie tego zrobić na obecną chwilę. Utrzymywanie takich samolotów non-stop w powietrzu realizowane jest w stanie wojny, a nie w czasie pokoju. Wyjątek stanowi sytuacja zmasowanych rosyjskich ataków dronowo-rakietowych na Ukrainę, kiedy to Polska podrywa w powietrze swoje samoloty, wyjaśnia operator dronów. Dronem, który wleciał w przestrzeń powietrzną Polski, był najprawdopodobniej Shahed 136. Bezzałogowce za sprawą użycia silników tłokowych mogą lecieć bardzo daleko, nawet do 2,5 tysiąca kilometrów. W przypadku długodystansowych lotów może dojść do utraty naprowadzania za pomocą nawigacji satelitarnej. W takiej sytuacji Shahedom pozostaje jedynie nawigacja inercyjna. Wystąpienie zaś silnego wiatru może po prostu powodować, że dron będzie zbaczał z kursu. Na tak dużym dystansie bezzałogowiec jest już poza kontrolą i leci na wyznaczony punkt. Jeśli jest spychany przez wiatr, to może wlecieć do Polski. Warto zaznaczyć, że nie wiemy w zasadzie, co taki dron w danej chwili w ogóle przenosi. Może mieć ze sobą głowicę z ładunkiem wybuchowym, ale może to być fałszywy cel, który ma nasycić obronę przeciwlotniczą ukraińską, aby nie była w stanie zwalczać wszystkich wrogich obiektów. Strona ukraińska nie wie, który z dronów jest wabikiem, a który dysponuje głowicą bojową. Z tego też względu każdy może stanowić potencjalne zagrożenie. Kiedy więc obrona przeciwlotnicza widzi, że dron leci na trajektorii nieistotnej dla infrastruktury krytycznej obszarów zamieszkałych, to nie decyduje się na jego zestrzelenie, aby nie wytracać rakiet.
Takie drony po prostu są przepuszczane, aby móc rozbić się w polu. Samo podrywanie przez siły powietrzne myśliwców, które mają zbijać rakiety, drony i inne cele wlatujące w przestrzeń naszego kraju, jest jak najbardziej zasadne, ale jest dość uciążliwe i dość kosztowne. Co zatem należy robić? Oczywiście musimy śledzić te cele i jeśli lecą w kierunku ośrodka miejskiego lub jakiejś infrastruktury, to oczywiście należy je zbijać, strącać, ponieważ stanowią poważne zagrożenie. Szachet wyposażony jest w głowicę bojową mogącą ważyć kilkadziesiąt kilogramów. Taki ładunek może wyrządzić poważne szkody. Są jednak inne sposoby na radzenie sobie z takimi celami powietrznymi, jak bezzałogowe statki powietrzne. Dość ciekawym rozwiązaniem i pomysłem jest wykorzystanie dronów wirnikowców, które na Ukrainie z powodzeniem używane są właśnie do strącania dronów skrzydlatych. Dzięki takiemu uderzeniu dron spada na ziemię w miejscu, w którym dokładnie chcemy. To jest tani sposób, ponieważ taki dron kosztuje niewiele w porównaniu do pocisków wykorzystywanych chociażby przez zestawy obrony powietrznej. Sam zaś dyżur bojowy i utrzymywanie pilotów bezzałogowców jest na pewno dużo tańsze niż utrzymywanie przez cały czas w gotowości załóg myśliwców. Te zespoły dronowe nie są oczywiście elementem zastępującym, ale uzupełniającym zdolności sił zbrojnych Rzeczpospolitej. No dobrze, skoro wiemy już, co najprawdopodobniej wleciało do Polski i jak można byłoby ewentualnie uniknąć tego typu incydentów w przyszłości, przyjrzyjmy się teraz przez chwilę innej zagadce. Jak to możliwe, że obiekt w ogóle wleciał w naszą przestrzeń powietrzną? Wyjaśnieniem tej zagadki jest trójkąt, no nie bermudzki, a polski, a w zasadzie podzamojski. Przewodów, Wożuczyn i Tyszowce. Te trzy miejscowości oddalone od siebie o kilkanaście kilometrów w ciągu niecałych 2 lat nawiedził tak zwany nieznany bądź niezidentyfikowany obiekt ze wschodu. Za pierwszym razem skończyło się tragicznie. Dwa następne incydenty sugerują, że zagrożenie wciąż jest poważne. Co się dzieje w trójkącie na wschodzie Polski? To właśnie tam żołnierze próbują odnaleźć obiekt, który wleciał do Polski od wschodu. Teren poszukiwań początkowo koncentrował się wokół gminy Tyszowce w powiecie tomaszowskim, ale został nieco poszerzony. Obiektu, prawdopodobnie drona, wciąż nie odnaleziono. Mieszkańcy okolicznych terenów są zaniepokojeni, bo to już trzeci udokumentowany poważny przypadek, który dotyka ich bezpośrednio. Podobnie było w grudniu 2023 roku w oddalonym od Tyszowiec o kilkanaście kilometrów Wożuczynie. Mieszkańcy mieli słyszeć rakietę, pojawienie się obiektu odnotowały radary, rozpoczęto procedury, a do poszukiwań zaangażowano 500 żołnierzy WOT. Kilka dni później jeden z wiceministrów MON powiedział, że obiekt wleciał i wyleciał z polskiej przestrzeni powietrznej.
Nie wyleciał za to obiekt, który pojawił się na tym samym terenie późną jesienią 2022 roku. W Przewodowie odłamek rakiety ukraińskiej, która zestrzeliwała rosyjską rakietę, spadł tak niefortunnie, że zabił dwóch mężczyzn pracujących w zakładzie rolnym. To najtragiczniejszy i najgłośniejszy jak dotąd tego typu przypadek na terenie Polski. Co jednak wiąże te trzy wydarzenia? Powtarzająca się dość niespodziewanie bliskość geograficzna tych incydentów. Wszystkie miały miejsce na stosunkowo niedużym terenie, który można zamknąć w trójkącie oddalonych od siebie o kilkanaście kilometrów trzech miejscowości: Przewodów, Wożuczyn, Tyszowce. Granica polsko-ukraińska ma długość przeszło 535 kilometrów. Tyle tylko, że jakimś dziwnym trafem do tego typu przypadków dochodzi najczęściej właśnie w jednym miejscu. Trzy powyższe miejscowości leżą w dawnym województwie zamojskim. W zasadzie na pograniczu powiatów hrubieszowskiego i tomaszowskiego. Innymi słowy, na terenie pomiędzy Hrubieszowem a Tomaszowem Lubelskim zdecydowanie częściej dochodzi do przypadków związanych z nieznanym obiektem ze wschodu niż w jakimkolwiek innym miejscu w Polsce. Dlaczego tak jest? Przyczyna jest bardzo prosta. Rosjanie atakują elementy infrastruktury krytycznej blisko naszej granicy, między innymi w miejscowościach Stryj czy Czerwonogród, ale też na przykład we Lwowie. Znajdują się tam elementy infrastruktury energetycznej, które są celem. Z tego powodu dochodzi do przekroczeń. To blisko naszej granicy, więc łatwo jest o błąd urządzenia, błąd oprogramowania czy operatora. Taki obiekt może być też zakłócony, przez co może wlecieć w naszą przestrzeń. Po prostu blisko naszej granicy są obiekty, gdzie Rosjanie kierują swoje środki, swoje ataki, swoje rakiety i swoje drony. A tu łatwo o błąd. Mówi portalowi Interia podpułkownik Jacek Goryszewski, rzecznik prasowy Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych RP. Wszystkie powyższe wydarzenia należy wiązać ze zmasowanym ostrzałem rosyjskich wojsk na terenach leżących na wschodzie Ukrainy. Wystarczy prześledzić doniesienia ukraińskich mediów, by dowiedzieć się, że każdej z tych trzech dat, kiedy obcy obiekt pojawiał się na terytorium Polski, towarzyszyło ostre ostrzeliwanie wschodniej Ukrainy. A teraz na chwilę zatrzymajmy się przy elektrowni w Dobrotworze, miejscowości położonej około 60 km na północ od Lwowa, ale też niecałe 50 km od granicy z Polską. Elektrownia ta jest ważna nie tylko dla Ukraińców. Okazuje się, że Polska ma dwa połączenia energetyczne z Ukrainą. Jednym z nich jest właśnie linia Dobrotwór-Zamość. Jest to linia o potencjale 220 kV, pracująca promieniowo. To znaczy, że wydzielone są bloki elektrowni Dobrotwór, które mogą pracować na potrzeby eksportu do Polski. Zdolności przesyłowe są przyznawane w wyniku przetargów miesięcznych. Maksymalna moc przesyłana na tym połączeniu to około 230 MW.
Przesył z Polski na Ukrainę nie jest prowadzony na tym połączeniu. Drugim połączeniem jest linia 400 kV Rzeszów-Chmielnicki, przywrócona do pracy w maju 2023 roku, gdzie przesył może odbywać się już w obu kierunkach. Takie miejsca jak Dobrotwór, ale też Stryj i Czerwonogród mogą być wciąż brane na cel przez rosyjską armię, dopóki nie zostaną skutecznie uszkodzone. A to może wiązać się z kolejnymi zbłąkanymi obiektami po polskiej stronie. Tymczasem operacja poszukiwawcza nie dała póki co oczekiwanych rezultatów. Czy to możliwe, że dron, który wleciał do Polski, mógł z niej swobodnie wylecieć, jak rakieta z grudnia 2023 roku? Sprawdzamy każdy scenariusz, każdy jest możliwy na obecną chwilę. Będziemy wyciągać wnioski po poszukiwaniach, jeśli wynik będzie negatywny. Na chwilę obecną próbujemy wykluczyć, czy obiekt ten pozostał na naszym terytorium, przekazał podpułkownik Goryszewski. Na konferencji prasowej do sprawy odniósł się też premier Donald Tusk. Wojsko cały czas szuka tego drona bądź dwóch dronów. Ciągle nie ma stuprocentowej pewności, że one wtargnęły w polską przestrzeń. Nie wiemy, czyje one były, czy w ogóle były, powiedział szef rządu. No i wszystko jasne. Dzięki za dodanie otuchy, od razu zrobiło się jakoś tak bezpieczniej. Prawda? Teraz przechodzimy do tematu trzeciego. Będzie zakaz korzystania z gotówki? Banki i rządy chcą wiedzieć, na co dokładnie wydajesz swoje pieniądze. W ostatnim czasie coraz częściej słyszymy o ograniczeniach związanych z obrotem gotówkowym. W przygotowywanej przeze mnie analizie ekonomicznej na zlecenie Narodowego Banku Polskiego wskazywałem swego czasu, że Polacy dość jednoznacznie wypowiadają się w kwestii rezygnacji z gotówki. Mówią stanowcze nie. Okazuje się jednak, że niezbyt podoba się to rządzącym, a zwłaszcza pociągającym za sznurki unijnym decydentom. Polacy nie chcą rezygnacji z gotówki. Gotówka jest potrzebna nawet jako pewna rezerwa na wypadek wojny, powodzi czy innych tak zwanych niespodziewanych zdarzeń, na czarną godzinę. Dla wielu posiadanie gotówki to atrybut poczucia wolności, poczucia niezależności. Tymczasem władze chcą całkowitego zakazu gotówki, bo chcą mieć wszystkie operacje finansowe pod kontrolą. Obrotu gotówką zaś w pełni skontrolować się nie da. Zakaz gotówki, do którego w Polsce nie doszło przez dwukrotną nowelizację ustaw, od strony formalnej wejdzie mocą dyrektywy Unii Europejskiej. Zanim jednak to się stanie, pobranie gotówki oraz płacenie nią staje się coraz trudniejsze z praktycznego punktu widzenia. Właściciele bankomatów wprowadzają nowe, niższe limity wypłat, a opłaty za pobieranie pieniędzy rosną. Co więcej, niektórzy sprzedawcy coraz niechętniej przyjmują gotówkę, co jest niezgodne z prawem.
Jedno jest pewne. Zakaz gotówki, na który naciska Unia Europejska, jest już coraz bliżej realizacji. Choć w Polsce nie doszło jeszcze do całkowitego zakazu, nowe regulacje unijne, które mają wejść w życie, wprowadzą istotne zmiany. Nieuchronny koniec gotówki miał się zacząć 1 stycznia 2024 roku. Tak się nie stało, bo po fali kolejnych nacisków rząd Prawa i Sprawiedliwości anulował przepisy limitujące transakcje gotówkowe. Jednak sprawa zakazu gotówki wróciła za sprawą prawodawstwa unijnego. 24 kwietnia 2024 roku Parlament Europejski przyjął pakiet przepisów, którego częścią jest całkowity zakaz regulowania gotówką transakcji przekraczających 10 tysięcy euro oraz wprowadzający nadzór i kontrolę nad transakcjami powyżej 3000 euro. A to jeszcze nie wszystko. Nowością jest objęcie limitami obrotu prywatnego. Musisz wiedzieć, że do tej pory w Polsce limity transakcji gotówkowych dotyczyły tylko obrotu gospodarczego. Dłużej już tak nie będzie. Osoby dokonujące transakcji prywatnych, nawet kupując samochód za kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych, czy mieszkanie za milion, jeśli tylko strony umowy nie miały nic przeciwko, mogły, a do czasu formalnej zmiany przepisów nadal mogą, posługiwać się stosem papierowych banknotów. W obrocie prywatnym gotówka wciąż jest bowiem dozwolona bez ograniczeń i to właśnie ma się już niebawem zmienić. Co to oznacza dla Ciebie? Jeśli planujesz większy zakup, jak samochód, mieszkanie, musisz pamiętać, że wkrótce będziesz musiał zrezygnować z gotówki na rzecz płatności elektronicznych. Nawet codzienne zakupy zostaną objęte nowymi regulacjami. Jeśli tylko zdecydujesz się kupić droższy smartfon, telewizor, jakikolwiek inny zakup, musisz się liczyć z kontrolą tej transakcji. Będzie się tak działo zwłaszcza, jeśli konsument za transakcję zapłaci fizycznym pieniądzem, a nie na przykład przelewem, kartą kredytową, blikiem albo korzystając z płatności odroczonych. Dlaczego? Bo w przypadku płatności elektronicznych i tak wiedzą już o tobie niemal wszystko. Na względną anonimowość pozwalała do tej pory jeszcze gotówka, ale ktoś właśnie postanowił odebrać ci ten przywilej, nie pytając o zdanie. W zasadzie z prawnego punktu widzenia aktualnie w Polsce funkcjonuje tylko jeden limit dla płatności gotówkowych – 15 tysięcy złotych i dotyczy przedsiębiorców. Prawo o działalności gospodarczej nakazuje im transakcje o większej wartości realizować za pomocą przelewu. Warto również zauważyć, że korzystanie z gotówki staje się coraz mniej opłacalne. Coraz wyższe prowizje za wypłaty z kont bankowych oraz zmiany limitów w bankomatach powodują, że pojawia się coraz więcej pytań o alternatywne metody płatności. No właśnie, skoro jesteśmy przy bankomatach, przypomnij sobie, kiedy ostatnio wypłacałeś gotówkę.
Czy zwracałeś uwagę na limity i ograniczenia w bankomatach? Jeszcze niedawno limity wypłaty z bankomatów ustalał sam posiadacz gotówki na koncie bankowym i robił to głównie ze względów bezpieczeństwa, żeby w przypadku utraty karty płatniczej nie dawać możliwości wybrania z rachunku przy jej pomocy wszystkich pieniędzy. Zazwyczaj jest to limit dobowy, który w dobie bankowości cyfrowej można dowolnie modelować, zmieniając na odległość nawet w ciągu kilku godzin. Teraz jednak swoje limity wypłat wprowadzili właściciele bankomatów. W większości takich urządzeń w Polsce nie da się wypłacić gotówki w kwocie wyższej niż 800 czy 1000 zł. Ale co tam limity w bankomatach, skoro jest najlepszy wynalazek ostatnich lat? Ulubione narzędzie płatnicze Polaków i cyberprzestępców też. Blik. Już teraz Blik, czyli aplikacja umożliwiająca szybkie i bezpieczne, o ile nie damy się oszukać, płatności, zyskuje na popularności i staje się preferowanym środkiem regulowania transakcji. Dlaczego w ogóle wspominam o Bliku? Bo ktoś sobie wymyślił, że po zakazaniu korzystania z gotówki, to właśnie ten wynalazek ma ci gotówkę na codzienne zakupy po prostu zastąpić. Blik jest aktualnie sposobem opłacania transakcji zdecydowanie najpopularniejszym i powszechniejszym nawet niż karty bankowe. Telefon praktycznie posiada każdy, z aplikacji Blik korzystają praktycznie wszyscy, nawet mikroprzedsiębiorcy, a także w obrocie prywatnym odbiorca gotówki, który nie posiada aplikacji Blik, może ją błyskawicznie sobie po prostu zainstalować. I wszystko fajnie, jeśli zapomnimy o prawie do prywatności. Transakcje mobilne i cyfrowe zostawiają za sobą dość długi cyfrowy ślad. Gdyby ktoś jeszcze zastanawiał się, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi, warto przypomnieć sentencję, zgodnie z którą jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a w tym przypadku też o zbieranie danych, na co te pieniądze wydajemy. Jak znam życie, zaraz podniosą się głosy, że mnie to nie dotyczy, ja nie mam nic do ukrycia. Jasne. Jeden z bohaterów Matrixa też mówił, że niewiedza to błogosławieństwo. Na tym kończymy raport z frontu. Bądź bezpieczny. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.